Witaj! Widzę, że Twój pacjent już czeka w gabinecie. Wiem, że masz odpowiednie kwalifikacje, aby pomóc mu wrócić do możliwie najlepszej sprawności. Dzięki nowej ustawie zawód fizjoterapeuty znalazł właściwe miejsce wśród zawodów medycznych. Został uregulowany i stał się samodzielnym zawodem zaufania publicznego. Z tą samodzielnością wiąże się odpowiedzialność i nowe obowiązki. Pomimo wiedzy i doświadczenia możesz nieumyślnie wyrządzić pacjentowi krzywdę, którą jesteś zobowiązany naprawić. Koszty związane z błędem medycznym zostaną pokryte przez nowe ubezpieczenie obowiązkowe. Wypełnienie podstawowego obowiązku prawnego może nie wystarczyć, aby bezpiecznie wykonywać zawód. Pamiętaj, że roszczenia związane z naruszeniem praw pacjenta, szkodami spowodowanymi zniszczeniem leasingowego sprzętu lub zniszczeniem mienia pacjenta nie są objęte obowiązkowym ubezpieczeniem odpowiedzialności cywilnej. Ty sam także możesz ulec wypadkowi, który uniemożliwi ci wykonywanie zawodu. Możesz paść ofiarą agresji pacjenta lub pomówienia niszczącego twoje dobre imię. Mamy dla ciebie rozwiązanie. Pakiet ubezpieczeń Inter, który zapewni ci najlepszą ochronę i pełne poczucie bezpieczeństwa podczas pracy. Zdajemy sobie sprawę, że praca to nie wszystko. Masz rodzinę, z którą spędzasz wakacje, dom, mieszkanie, prowadzisz własną firmę, zatrudniasz pracowników. Skorzystaj z naszej pełnej oferty. Dowiedz się więcej na www.interpolska.pl. Poczuj się bezpiecznie. Ubezpieczenie Inter Ochrona Prawna.